Jaki jest Pana sposób na spędzanie jesiennych wieczorów?
Dom i las. Spacer po lesie z pieskiem.
Spędzamy w domu <laughs> rodzinnie, przy herbatce i przy filmach.
Na pewno słuchanie dobrej muzyki, odpowiedniej do humoru, herbatka, kawka i spędzanie czasu z dobrymi ludźmi.
To, że mamy więcej czasu, możemy spędzić go z bliskimi, na przykład grając w jakieś gry planszowe, czytanie książek, no i oczywiście taka refleksja też, troszkę odpoczynku.
Lubię jeździć autem, lubię też siedzieć przy muzyce, więc raczej to wybieram zawsze.
Czytam taką książkę dla każdego wieku, dla każdej osoby. Jedyna w swoim rodzaju. Pismo Święte.
Spacerować trzeba wieczorem tak. No gdzieś się pójdzie, kto ma czas, pójdzie do kina, gdzieś takiego.
Spacer, czytanie.
Co jest najpiękniejszego w tej porze roku?
Liście barwne na drzewach.
Barwy, kolor.
No świeże powietrze przede wszystkim.
Temperatura. Chłodna, niska temperatura. Nienawidzę upałów.
Jesienne liście spadające i ogólnie, jeżeli jest ładna pogoda, no i właśnie tutaj ta <laughs> rodzinna atmosfera.
Lubię w ogóle ten jesienny klimat.
Kolory na pewno w parkach, w lasach. Mamy piękną polską jesień i to daje takiego powera.